Dlaczego mojej córki nie ma przy stole? Zdziwił się ojciec, wchodząc do naszego mieszkania z prezentami trzydziestego pierwszego grudnia. Wyrzuciłem ją. Nie podoba się mojej matce, odpowiedział dumnie mąż. Teściowa siedziała wyniośle, pełna dumy. Wtedy mój cichy ojciec wykonał niespodziewany ruch. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Dominika Szulc nie pamiętała już, kiedy ostatni raz ktoś jej naprawdę wysłuchał w tym domu. Jej słowa wciąż opuszczały usta, ale nie trafiały nigdzie. Zawisały w powietrzu, martwe jeszcze zanim zdążyły dotrzeć do uszu. I może właśnie dlatego przestała mówić. Robiła, gotowała, sprzątała, przygotowywała, zgadzała się. Połykała słowa jak gorzkie tabletki, których nikt nie chciałby brać, ale które trzeba było przełknąć. Od trzech dni w ich domu mieszkała Wiesława Sadowska, teściowa Dominiki. Wkroczyła bez zapowiedzi, jak kontrola jakości, która przyszła sprawdzić, czy wszystko działa jak należy. Nie przyniosła kwiatów, nie podziękowała za gościnę. Przyszła z pustymi rękami, ale z oczami pełnymi chłodu i językiem ostrym jak nóż kuchenny. Dominika, ta miotła jest stara. Nawet tego nie potrafisz wymienić? Powiedziała z cichą, prawie uprzejmą pogardą. Nie podnosiła głosu. Nie używała wulgaryzmów. Nie musiała. Jej słowa były starannie odmierzonymi dawkami krytyki, podanymi tak, by wyglądały na troskę. Jakby zatruwała powietrze perfumami o zapachu lawendy, za którymi krył się jad. Bogdan Drozd, mąż Dominiki, siedział wtedy przy stole i nawet nie podniósł wzroku z nad telefonu. Nie bierz tego do siebie, kochanie. Ona po prostu taka jest. Rzucił, jakby to wszystko było niczym więcej niż pogodą, którą trzeba przeczekać. Ale on wiedział. I mimo to pozwalał. Dominika skinęła głową i wróciła do kuchni. Zmywała talerze po obiedzie, który przygotowała sama, bez pomocy, jak zawsze. Wiesława jadła w ciszy, krytykując jedynie spojrzeniami. Bogdan jadł szybko, jakby chciał mieć to z głowy. A potem, jak gdyby nigdy nic, wrócił do swojego świata. Tego wieczoru Wiesława rozsiadła się na kanapie, jakby była właścicielką domu. Miała w sobie coś z generała na inspekcji, z księżnej, która uznała, że domowa służba nie spełnia jej oczekiwań. Dominika podała jej herbatę. Za gorąca, powiedziała Wiesława, marszcząc brwi. Mogę zrobić inną, Dominika odparła szybko. Bez smaku. Daj spokój. Zapomnij. Bogdan się zaśmiał. Jego matka rozbrajała go tą swoją szorstkością. Dla niego to było wręcz zabawne. Patrzył na Dominikę z uśmiechem, jakby mówił: no widzisz, znowu przesadzasz.
Nie dostrzegał, a może nie chciał dostrzegać, że jego śmiech był gwoździem, który wbijał się w jej cierpliwość. Dominika spojrzała na filiżankę. Przez chwilę miała ochotę ją rozbić. Podnieść, rzucić o ścianę i patrzeć, jak kawałki porcelany rozsypują się po podłodze. Ale tylko skinęła głową i zabrała naczynie z powrotem do kuchni. W nocy, kiedy dom już spał, Dominika siedziała przy stole. W ciemności, z dłonią zaciskającą się na szklance wody. Cisza wypełniała przestrzeń wokół niej, ale w głowie huczało. Dźwięki słów, których nie powiedziała. Myśli, które dławiły się w gardle. Zaczęła mówić do siebie półgłosem, jakby próbowała nie zwariować. Czy ja naprawdę jestem aż tak niewidzialna? Czy Bogdan mnie w ogóle jeszcze widzi? Odpowiedziała jej tylko cisza. I lekkie skrzypnięcie schodów. To była Wiesława, ubrana w szlafrok z tą samą miną, jakby coś ją zawiodło. Nie śpisz? Zapytała chłodno. Dominika podniosła wzrok. Przez chwilę chciała odpowiedzieć coś ostrego, wyraźnego, ale tylko pokręciła głową. Nie mogłam zasnąć. Hmm, może powinnaś mniej kawy pić, a więcej się ruszać. Młoda kobieta, a ciągle zmęczona. Dominika poczuła, jak coś w niej pęka. Nie było to krzykliwe, nie było dramatyczne, ale w środku coś przestało być całe. Robię, co mogę, odpowiedziała szeptem. Wiesława zmrużyła oczy, jakby chciała coś w niej rozszyfrować. Nie wygląda na to. I poszła do swojego pokoju. Jakby rozmowa nigdy się nie wydarzyła. Następnego dnia Dominika wstała wcześniej niż zwykle. Zrobiła śniadanie, posprzątała kuchnię, przygotowała rzeczy do pracy. Nie usłyszała ani jednego dziękuję. Wiesława usiadła przy stole i przejrzała gazetę, jakby to była jej codzienna rutyna. Bogdan wyszedł pierwszy. Pocałował ją w czoło, ale jego gest był automatyczny, bezmyślny, jakby całował nie Dominikę, tylko rutynę. Zostały same. I wtedy Wiesława odezwała się bez ostrzeżenia. Wiesz, kiedy Bogdan był z Izą, wszystko wyglądało inaczej. Ona miała porządek. Gotowała świetnie. Nie trzeba jej było mówić dwa razy. Dominika spojrzała na nią długo. Powoli odłożyła kubek na blat. A jednak wybrał mnie, nie ją. Wiesława uniosła brew. Uśmiechnęła się. Nie serdecznie. Triumfalnie. Czas pokaże, czy to była dobra decyzja. Tego dnia Dominika pojechała do pracy, ale jej myśli zostały w kuchni. Słowa Wiesławy powtarzały się w niej jak echo. Po raz pierwszy od dawna poczuła coś, co nie było tylko zmęczeniem.
To była złość. Cicha, duszna, ale rosnąca. Wieczorem, kiedy Wiesława znów skomentowała obiad, Dominika nie odpowiedziała. Wstała od stołu i wyszła do ogrodu. Bogdan za nią nie poszedł. Zajął się zmywaniem naczyń, jakby nie chciał się mieszać. Ale coś w jego oczach mówiło, że wiedział, że tym razem żona już nie przełknęła w milczeniu. Siedząc na ławce, Dominika spojrzała na ciemniejące niebo i po raz pierwszy od dawna nie chciała wracać do środka. Jej dom przestał być jej. Jej głos nie był już jej. Jej cierpliwość wyczerpywała się. I wtedy, jakby los usłyszał jej myśli, usłyszała dźwięk telefonu w kieszeni. Wiadomość. Od nieznanego numeru. Musimy porozmawiać. Chodzi o Bogdana. Nie wiedziała jeszcze, kto to był, ale czuła, że to początek czegoś większego. Coś właśnie zaczynało się kruszyć. W kuchni Dominika zmywała naczynia jedno po drugim. Powoli, jakby każde talerze miały w sobie fragmenty czegoś, co trzeba było zmyć nie tylko z porcelany, ale i z pamięci. Każde przetarcie szmatką było jak przeprosiny, których nigdy nie usłyszy. A może też jak cisza, którą wciąż w sobie nosiła. Talerz, szklanka, widelec, kubek. Ruchy mechaniczne, prawie hipnotyczne. Drzwi skrzypnęły. Dźwięk był znajomy, ciężki, jakby niósł wspomnienie czegoś bardziej stałego niż teraźniejszość. Ludwik Morawski wszedł do kuchni z delikatnym, ale zmęczonym spojrzeniem. Ojciec Dominiki. Mężczyzna, który przez większość życia mówił mało, ale patrzył wiele. Pojawił się wcześniej niż zapowiedziano. Na chwilę przed Nowym Rokiem. Powiedział w wiadomości, którą Dominika przeczytała kilka godzin wcześniej bez żadnej reakcji. Zatrzymał się przy framudze i patrzył na córkę. Chwilę trwał w milczeniu. On cię dobrze traktuje? Zapytał wprost, ale jego głos miał w sobie łagodność, której nie było w słowach. Dominika nie odwróciła się od zlewu. Trwała w ruchu, wycierając ostatnią szklankę. On, on mnie traktuje, uśmiechnęła się bez radości. Czasem mam wrażenie, że już dla niego nie istnieje. Ludwik zrobił krok do przodu i usiadł przy stole. Nie próbował jej pocieszać, nie rzucał frazesów. Patrzył. Wzrokiem człowieka, który znał ten stan, tę niewidzialność. Dominika po, powiedział cicho, prawie szeptem. Są rzeczy, które rozumiemy dopiero wtedy, gdy je stracimy. Ale są też takie, które gdy się straci, nie da się już naprawić. Te słowa zapadły między nimi, jak kurz, który opada i zostaje.
Dominika odłożyła szklankę na suszarkę. Oparła się plecami o zlew, skrzyżowała ramiona i spojrzała na ojca. A ty co straciłeś, tato? Ludwik spojrzał na swoje dłonie. Suche, popękane, z bliznami po pracy, której nikt już nie doceniał. Twoją matkę. Przestałem ją słyszeć, zanim przestała mówić. Jakbym słuchał tylko dźwięków, a nie tego, co chciała mi powiedzieć. Westchnął. I teraz jak patrzę na ciebie, mam wrażenie, że historia się powtarza. Dominika nie odpowiedziała. Wiedziała, co miał na myśli. Czuła to codziennie. W salonie Bogdan rozmawiał szeptem z Witoldem Góreckim, swoim adwokatem, który zajął miejsce w fotelu z teczką na kolanach. Ich głosy nie dochodziły do kuchni, ale Dominika wiedziała, że coś się dzieje. Czuła to. Ostatnio Bogdan był inny. Zamyślony, drażliwy, coraz bardziej nieobecny, a jednak zawsze z jakimś planem za kurtyną. To niesprawiedliwe, mruczał Bogdan, krążąc po pokoju. Mieszkamy tu, ja to utrzymuję, dbam o wszystko, a mieszkanie nadal jest na nazwisko teścia. Technicznie rzecz biorąc, odpowiedział Witold z chłodną precyzją, nie masz do niego żadnych praw, ani centymetra. Bogdan zatrzymał się, oparł się o framugę i spojrzał w okno. Jestem mężczyzną w tym domu. Ja się wszystkim zajmuję. Witold wzruszył ramionami. Ale nie jesteś właścicielem. Bez podpisu Dominiki nie możesz nic zrobić. Bogdan nie odpowiedział od razu. Przez chwilę wpatrywał się w dywan, jakby widział tam coś, czego nie potrafił nazwać. To się może zmienić, powiedział cicho. To tylko jeden podpis. W kuchni Dominika rozmawiała z ojcem o rzeczach, o których Bogdan nie miał pojęcia. O marzeniach, które zdążyły zwiędnąć, o planach, które nigdy nie wyszły poza myśl. Czy ty byłeś kiedyś szczęśliwy z mamą? Zapytała. Ludwik zawahał się. Na początku. A potem byłem lojalny. A lojalność, córeczko, to nie to samo co miłość. Dominika zamknęła oczy na sekundę, jakby próbowała zapamiętać to zdanie. I myślisz, że ja też wybrałam lojalność? Myślę, że wybrałaś milczenie, a ono niszczy wszystko. Kiedy Ludwik wyszedł na spacer, Dominika została sama. Przeszła do salonu. Bogdan z Witoldem właśnie kończyli rozmowę. Adwokat schował dokumenty do teczki i kiwnął jej głową z wymuszonym uśmiechem. Dominika, powiedział Bogdan, odprowadzając gościa do drzwi. Możemy potem pogadać? Tylko my dwoje? O czym? O czymś, co może nam pomóc. Nam obojgu.
Jego głos był spokojny, prawie zbyt spokojny. Teraz nie, powiedziała krótko i odwróciła się w stronę sypialni. Wieczorem, kiedy Wiesława znowu wbiła szpilę w postaci znowu ryż na kolację i a twoja matka robiła lepiej, Dominika nie zareagowała, ale spojrzała na Bogdana. A on po raz pierwszy spuścił wzrok. Po kolacji Dominika wróciła do kuchni, usiadła na stołku i wyjęła telefon. Wiadomość od nieznanego numeru wciąż tam była. Musimy porozmawiać. Chodzi o Bogdana. Zawahała się, ale odpisała: Kim jesteś? Nie minęła minuta, a ekran znów rozświetlił się. Ktoś, kto zna całą historię. Spotkajmy się. Jutro, w Starym Parku, za kawiarnią, piętnastego. Dominika poczuła, jak serce przyspiesza. To nie był przypadek. To coś większego. W nocy nie mogła zasnąć. Leżała w łóżku obok Bogdana, który spał twardo, z lekkim chrapaniem, jakby nic nie ciążyło mu na sumieniu. Ale ona czuła ciężar za ich dwoje. Nad ranem obudził ją szeptany głos. Drzwi lekko uchylone. Ktoś mówił przez telefon. Męski głos. Bogdan. Nie martw się. Załatwię to. Już niedługo wszystko będzie na mnie. Ona podpisze. Zrobi to, nawet nie wiedząc dlaczego. Dominika zamarła. Dominika obudziła się trzydziestego pierwszego grudnia o piątej rano, zanim dźwięki domu zdążyły się rozbudzić. Siedząc na skraju łóżka, przez dłuższą chwilę wpatrywała się w swoje dłonie. Puste, zimne, zmęczone. Przed nią leżał dzień, który dla innych oznaczał świętowanie, ale dla niej oznaczał przygotowanie. Wieczerza do zrobienia, mąż, którego trzeba zadowolić, teściowa, której trzeba nie rozdrażnić i całe morze oczekiwań, które codziennie opadały na jej barki jak betonowe bloki. Bezszelestnie przeszła do kuchni. Zaczęła od mięsa. Następnie warzywa, zioła, ciasta. Ruchy powtarzalne, jakby jej ciało znało te czynności lepiej niż własne myśli. Wiesława pojawiła się znikąd, jak cień, który nie zapowiada niczego dobrego. Stała w drzwiach kuchni z ramionami skrzyżowanymi i wyrazem twarzy, który zwiastował, że dziś nie będzie dnia bez uwagi. Dlaczego dodajesz majonez do tej sałatki? Zapytała z pogardliwą miną. Chcesz kogoś zabić? Dominika nie odpowiedziała od razu. Utrzymała skupienie na misce, powoli mieszając składniki. Zawsze tak robiłam. Mój tata lubi w ten sposób. Twój tata nie jest centrum tej kolacji, odpowiedziała lodowato Wiesława.
Ton jej głosu był jak uderzenie otwartą dłonią. Nie pozostawiał śladów, ale bolał przez godziny. W tym momencie wszedł Bogdan. Zatrzymał się w progu, widząc scenę, jaką znał aż za dobrze. Jego matka z obliczem sądu i jego żona z pokorą zmieszaną z tłumioną złością. Spojrzał na nie przez sekundę, ale nie powiedział nic. Wyszedł tak samo cicho, jak wszedł. Dominika poczuła, jak w niej coś zaczyna się gromadzić. Niby kropla, która spada po kropli, ale kiedyś musi przelać czarę. Przez kolejne godziny przygotowania trwały. Zapachy, kroki, szmery garnków, głosy z innych pokoi. Ale w niej już nic nie pachniało świętem. Pachniało napięciem. Wieczorem, kiedy wszystko było gotowe i podane na stole, Wiesława usiadła jak królowa, oceniając każdym spojrzeniem, każdym westchnieniem. Mięso suche, mruknęła po pierwszym kęsie. Puree bez smaku, a ten deser wygląda, jakby był zrobiony w szpitalnej kuchni. Dominika podniosła wzrok z nad talerza. Nie powiedziała nic, ale jej oczy już nie błagały. Nie szukały aprobaty. Były tylko spokojne, zimne, uważne. Będziesz mi odpowiadać wzrokiem? Spytała szyderczo Wiesława. Tego nauczył cię twój ojciec? Dominika odłożyła sztućce. Bez hałasu, z precyzją, jak ktoś, kto podejmuje decyzję, nie robiąc z tego widowiska. Bogdan uderzył dłonią w stół. Dźwięk rozniósł się echem po całym pokoju. Dość. Idź do pokoju, Dominika. Zamarło wszystko. Nawet Wiesława spojrzała zaskoczona. Dominika spojrzała mu w oczy. Bez strachu. Bez łez. Wyrzucasz mnie? Bogdan nie odpowiedział od razu. Przez moment wyglądał, jakby żałował. Ale duma, ta zaklęta męskość, którą nosił jak zbroję, nie pozwoliła mu się cofnąć. Tylko dopóki nie nauczysz się szacunku do mojej matki. Cisza. Wiesława uśmiechnęła się pod nosem, jakby wygrała bitwę, o której nikt nie wiedział, że trwa. Dominika wstała. Powoli. Każdy jej ruch był jak akt oporu. W jej plecach była prostota. W spojrzeniu chłód kobiety, która nie odchodzi z powodu słabości, ale dlatego, że coś w niej się skończyło. W pokoju zamknęła drzwi, ale nie usiadła. Stała przy oknie, wpatrzona w ciemność. Serce biło szybciej, ale nie z bólu. Z czegoś innego, z gniewu, z decyzji.
Na komodzie wibrował telefon. Jeszcze ta sama wiadomość. Spotkanie w parku piętnasta. Jeszcze kilka godzin. Jeszcze jedno przebudzenie. Z salonu dochodziły odgłosy rozmów. Wiesława śmiała się głośno, jakby nic się nie wydarzyło. Bogdan milczał. Tak jak zawsze, gdy trzeba było wybrać stronę. Dominika usiadła na łóżku. Nie płakała. Nie wściekła się. Była tylko cisza. Ale to już nie była cisza ofiary. To była cisza przed czymś nowym. Tego wieczoru, kiedy zegar zbliżał się do północy, Dominika znów wyszła z pokoju. Ubrała się, sięgnęła po płaszcz. Wiesława spojrzała na nią z kanapy. A ty dokąd? Na spacer, odpowiedziała. Teraz? Dominika nie odpowiedziała. Spojrzała na Bogdana. On chciał coś powiedzieć, otworzył usta, ale zrezygnował. W jego oczach pojawił się cień niepokoju. Bo nie wiedział. Bo nie kontrolował. Dominika wyszła. Na zewnątrz nie było święta. Nie było fajerwerków. Była tylko ona i decyzja. Kiedy dotarła do parku, zegar wybił dokładnie piętnaście minut. Zegar w jej głowie, nie ten na wieży. Za kawiarnią stała kobieta. Wysoka, ubrana skromnie. Twarz częściowo zasłonięta szalikiem. Spojrzała na Dominikę z czymś między ulgą a smutkiem. Dziękuję, że przyszłaś, powiedziała. Dominika nie odpowiedziała od razu. Przyglądała się jej uważnie. Kim ty jesteś? Kimś, kto zna prawdę o Bogdanie. Kiedy Ludwik Morawski wszedł do mieszkania, pierwsze co zobaczył, to stół nakryty dla trzech osób. Tylko trzy miejsca, jakby jedno istnienie zostało już wykreślone. Dominika była zamknięta w pokoju. Wiesława siedziała wyprostowana z twarzą pełną sztucznego spokoju. Bogdan stał przy oknie, napięty, milczący. Gdzie jest moja córka? Zapytał Ludwik cicho, ale w jego głosie brzmiała twardość, której nie dało się zignorować. Wiesława uniosła brodę. Nie chciała z nami być. Zabrakło jej szacunku. Ludwik powoli przeniósł wzrok na Bogdana. Wyrzuciłeś ją? Bogdan odwrócił się w stronę teścia. Była poza kontrolą. Musiałem postawić granice. Przez krótką chwilę panowała cisza. Taka, która zapowiada coś nieodwracalnego. To ty jesteś poza swoją granicą, powiedział Ludwik spokojnie. I poza swoim domem. Bogdan roześmiał się nerwowo. Co za bajki, to chyba jakiś żart.
Ludwik sięgnął do kieszeni i wyjął telefon. Spojrzał na ekran, jakby upewniał się, że jego decyzja jest ostateczna. Wybrał numer. Ewelina? Powiedział stanowczo. Możesz wystawić mieszkanie na wynajem. Tak. Od dzisiaj. Dokumenty są gotowe. Bogdan pobladł. Nie możesz tego zrobić. Krzyknął. To jest mój dom. Ludwik spojrzał mu w oczy bez cienia wahania. Nigdy nim nie był. To był prezent dla mojej córki. Nie dla ciebie. Mieszkanie od początku było zapisane na mnie. Zawsze. Wiesława gwałtownie wstała. To skandal. Ja żądam szacunku. Po tym wszystkim? W tym momencie drzwi do sypialni powoli się otworzyły. W progu stanęła Dominika. Nie była już tą samą kobietą, którą zamknięto tam wcześniej. Jej twarz była spokojna, głos pewny. Nigdy nikogo pani nie szanowała, powiedziała cicho. Nawet własnego syna. Wiesława ruszyła w jej stronę z twarzą wykrzywioną gniewem. To ty zniszczyłaś mojego chłopca. Dominika nie cofnęła się nawet o krok. On zniszczył siebie sam. Ja tylko przestałam go ratować. Bogdan patrzył to na matkę, to na żonę. Po raz pierwszy nie miał gdzie uciec. Żadna z tych kobiet już go nie chroniła. Dominika, zaczął. Nie mów już nic, przerwała mu. Przez lata mówiłeś za nas oboje. Teraz ja kończę. Kilka dni później sala sądowa była cicha. Kalina Strzelecka, sędzia o lodowatym spojrzeniu, przeglądała dokumenty bez pośpiechu. Każdy papier mówił jedno. Własność należała do Ludwika. Umowy były jasne. Podpisy niepodważalne. Bogdan siedział sztywny, z rękami zaciśniętymi w pięści. Wiesława obok niego szeptała coś nerwowo, ale słowa nie miały już władzy. W świetle przedstawionych dowodów, powiedziała sędzia, nie istnieją podstawy, by uznać roszczenia Bogdana Drozdka za zasadne. Wyrok zapadł. Szybko. Ostatecznie. Bogdan wyszedł z sądu pokonany. Bez mieszkania. Bez maski. Bez kontroli. Po raz pierwszy całkowicie obnażony. Kilka dni później Dominika dostała wiadomość od Eweliny. Zdjęcia mieszkania. Ściany porysowane. Meble zniszczone. Ślady wściekłości kogoś, kto przegrał wszystko. Nie martw się. Doprowadzimy wszystko do porządku. Nowi najemcy już się interesują. Dominika odłożyła telefon. Nie poczuła żalu. Poczuła ulgę. Wieczorem wyszła na balkon. Ludwik stał oparty o balustradę. Patrzył przed siebie.
Tato, powiedziała cicho. Myślisz, że ja jeszcze kiedyś będę potrafiła kochać? Ludwik uśmiechnął się spokojnie. Najpierw naucz się kochać kobietę, którą jesteś, kiedy nikt nie każe ci milczeć. Dominika zamknęła oczy. Poczuła, że coś w niej naprawdę się domknęło. Nie jak rana, jak cykl. I w tej ciszy zrozumiała jedno. To nie był koniec. To był początek.